Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj robimy wino, ale nie to jest tematem naszego filmu. Tak krótko tylko powiem, przyjechały cztery takie skrzyneczki. Tutaj już dwie zrobiliśmy. Myjemy, gnieciemy, rozdrabniamy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mamy beczki, beczułki. Mamy gęsior na wino, mamy taki plastikowy gęsior na wino, jeszcze nie wiemy, w którym zrobimy. Zobaczymy najpierw, ile soku wyjdzie i dopiero po tym zadecydujemy, ile i w którym pojemniku zrobimy wino. Jak pewnie pamiętacie, kilka dni temu na moim kanale dodałem film, na którym odymiam pszczoły kwasem szczawiowym. Dzisiaj przyszedł dzień, zwykle sprawdzam to w czwartym dniu, ale dzisiaj przyszedł dzień, w którym sprawdzę to, ten osyp warrozy jest troszeczkę później niż 4 dni, już jest około tygodnia, ale zobaczymy, jaki i czy jest osyp. Tutaj nie będzie łatwo znaleźć, bo pszczoły jeszcze śrutują paski. Próbuję coś wypatrzyć. Kurczę, tutaj nie za bardzo widać. Tutaj nic nie widzę, ale nie ma też się co dziwić, bo dennica nie jest za czysta, ale mimo to i tak nic nie ma. Sprawdzimy ten ul, może tu dennica jest czystsza, ale... O, słychać pszczoły. Zobaczmy, czy coś tutaj widać. Tutaj chyba jest sztuka, tak, jest na moim palcu, jak widzicie. Ale czy jest tej warrozy więcej? Prawdopodobnie później na filmie coś znajdę, ale na tą chwilę nie widzę jakiegoś dużego osypu. Żeby nie powiedzieć, że niemal zerowy. Bo to jest jedyna, którą znalazłem, sztukę na tą chwilę. Tutaj kolejny ulik. Może tutaj coś znajdziemy? Oby nie, bo to będzie znaczyło, że w sumie leczenie jest zakończone, bo ten osyp, który tutaj widzimy, to może być też taki jakiś naturalny osyp. Coś, co gdzieś tam padło z niej. Ale tak jak je odymiłem, powinno to całkowicie obnażyć to, jeżeli leczenie nie było skuteczne. Jedna, dwie sztuki, nie jest to nic wielkiego. Gdzieś tu coś widziałem, tutaj jest jedna sztuka. Tutaj jest zdecydowanie jedna sztuka. Ale szukamy więcej. Nic nie widzę. Jakieś resztki pyłku. Pszczoły już noszą z pyłek z bluszczu, o którym niedługo zrobię filmik na moim kanale. Pokażę Wam, jak niesamowity to pożytek. Mam nadzieję, że w tym roku też dopiszę.
Teraz zobaczymy na tą dennicę z płyty. Oj, tutaj. Zobaczmy, co tutaj jest. Tutaj trochę pszczół martwych, ale tu była walka z osami. Nie wiem, czy wy coś zobaczycie. Ja nic na tą chwilę nie widzę. Jakieś tylko resztki pyłku i normalne rzeczy, które gromadzą się na spodzie ula. Tutaj kolejny ul, tylko nie wiem, czy wyciągnę tą szufladę. Nie wziąłem. O, wyciągnę. Aha, tutaj jej nie czyściłem. Tutaj widzicie, tak wygląda to, co pszczoły zostawią z... O, tutaj jest jedna sztuka dziś warozy, czekajcie. Tutaj. Tak wygląda. Tutaj jest jej trochę więcej, ale to mógł być już stary osyp. Tu jest kolejna. Tak wyglądają paski z kwasu szczawiowego. Takie pszczoły po prostu śrutują i kończą na dnie dennicy lub przed wylotkiem. Czasami coś zostaje w środku. W środku z większości uli <clears throat> są jakieś resztki na dennicy, ale na ramkach, ale większość kończy na dennicy lub przed ulem. I to wszystkie dennice, które zamknąłem w celu sprawdzenia osypu. Nie ma warozy, więc a przynajmniej nie ma jej dużo, więc nie ma się o co martwić moim zdaniem. To się też okaże po zimie, ale myślę, że zostały one stosunkowo dobrze doleczone i nic im nie będzie. Muszę tutaj powykaszać przed tymi ulami. Miałem kupić w tym roku kosiarkę, nie kupiłem. I jest tutaj normalnie masakra. Zobaczcie, jak to wszystko zarosło. O, widzicie, tutaj też są paski zmucone i one skończyły przed wylotkiem. Myślę, że największa część kończy na dennicy, ale co mogą wynieść, to wyniosą. A patrzcie, tutaj pszczoła z pyłkiem z... O, odleciała, gdzie ona jest? Z pyłkiem z bluszczu. Lata. Bardzo mały ruch. Już są godziny takie wieczorne, ostro, więc pszczoły nie za bardzo podejmują latanie, plus cały dzień, padał deszcz. Nie było za ciekawie, więc ruchu nie ma. Podkarmianie już powoli kończę. Te wiaderka puste są już. Pszczółki kitują dziurki, ale nie mogą ich zakitować kompletnie, co jest dla mnie dobrą wiadomością. Ale pokleiły, patrzcie. Silna rodzinka.
Silna rodzinka. W planie jest jeszcze jedna dawka pokarmu i myślę, że to będzie koniec w tym roku z zakarmianiem. Ale zobaczymy, zobaczymy. No, zakwitnie jeszcze ten bluszcz, one jeszcze coś doniosą. One ładnie się dopakują pyłkiem. Coś tam pewnie poleję, mniej lub więcej. I to powinno starczyć w tym roku na zimowlę. Dzisiaj taki króciutki filmik, ja się postaram dodać coś dłuższego za kilka dni. Na mojej stronie społecznościowej na YouTubie dodałem ostatnio pytania, o jakich tematach chcielibyście zobaczyć filmy na moim kanale. Zagłosowaliście, więc będę realizował pewnie te filmy w przeciągu następnych kilku dni. I tyle. Jak jeszcze pewnie zauważyliście, na moim kanale pojawiają się tematy nie tylko odnośnie pszczół, odnośnie pracy na farmie. Tutaj mamy kurniki i wielu innych rzeczy. Troszeczkę o tym, jak tutaj nam się mieszka w Wielkiej Brytanii. Ale więcej filmów już niedługo. Mam nadzieję, że też będę miał więcej czasu i będę mógł dodawać je jeszcze bardziej regularnie, chociaż ostatnio całkiem dobrze mi to wychodzi. Dobra, ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.